Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. To nam ojca dzieją dzieła, tak obiecamy. Marsz, marsz, Polski, ziemi wolnej do Polski, na twoim żywocem, potem se narodem. Marsz, marsz, Polski, ziemi włoskiej do Polski, na twoim żywodem, potem się narodem. Tata.
Do kogo my jedziemy?
Do babci i do dziadka.
A gdzie oni mieszkają? Blisko czy daleko?
Nie, nie, blisko.
Daleko. I ile my czasu będziemy do nich jechać?
Kątni.
Kilka godzin?
Tak się godzin.
Trzy godziny?
Ja myślę, że pojedziemy trzy godziny.
Myślisz, że w trzy godziny dojedziemy, tak?
Tak.
Mhm. Cześć moi drodzy. U nas jest teraz godzina dwudziesta trzecia, a nawet już po dwudziestej trzeciej. To jest chyba pierwszy vlog, który zaczynam kręcić tak późno. Tak jak dziewczyny Wam powiedziały, my właśnie jesteśmy w drodze do moich rodziców. Przed nami jeszcze długa droga, bo dopiero wyruszyliśmy z Gdańska, a mamy do przejechania trzysta kilometrów, więc tak jak Anielka myśli, pewnie będziemy jeszcze jechać około trzy, może cztery godziny. Przeważnie wyjeżdżamy do dziadków późno, późnym wieczorem, może nie aż tak późnym jak dziś, ale zawsze wyjeżdżamy tak około dwudziestej, dwudziestej pierwszej, żeby dziewczynki w samochodzie zasnęły. I wtedy, gdy dojedziemy na miejsce, to tylko je przenosimy z samochodu do łóżeczka i śpią sobie dalej do rana.
Mama mi sofa! Daj mama mi sofę sofę! Daj mi sofę, sofę, daj mama.
Sowa ci spadła? Proszę. A więc tym nagraniem zaczynamy nowy vlog. Myślę, że to będzie vlog kilkudniowy. Witamy Was kolejnego dnia. Dziewczyny jeszcze sobie śpią. Nie będę jeszcze ich budzić. Najpierw ja się ogarnę. Nie śpisz już, Klarunia? Wyspałaś się? Dawaj buziaczka mamie. O, ktoś jeszcze się budzi. Dzień dobry. Cześć, buziaczek. Mm, mm. Wyspałaś się, Usia? <laughs> A Anielka się przekręciła na drugi bok. Mamie się jeszcze trochę chce spać, wiecie? Bardzo późno wczoraj poszłyśmy spać. <laughs> Łusia, tobie też chce się jeszcze spać? Nie, tam Łusi by się chciało spać, nie? Łusi się nigdy nie chce spać.
Co babcia powiedziała?
Babcia powiedziała, że już wkłada nam jajecznicę, więc trzeba schodzić na dół na śniadanko.
Ale babcia powiedziała, że ta jajecznica będzie już na stolu.
Tak, już na stole będzie czekać na nas.
Babućka! Buka! Babućka! Tak szybko. Babućka. Babućka.
Nie chce tata wstać?
Nie.
Powiedzcie, śniadanie czeka.
Śniadanie czeka.
O, śniadanie. Cześć, słoneczka moje kochane. Cześć.
Tu jest cześć.
Tak, już jest dzień. Czujecie, dziewczyny, jak pachnie śniadanko? To lecimy do stołu. Szybko.
Dzisiaj pojedziemy do Igusi, tak?
Tak.
A Janka też tam będzie.
Tak. Tak.
Jewunia będzie.
Tak. Tak.
Lubicie się bawić z dziewczynkami?
Tak, ale przytulimy się do nich.
Mocno je przytulicie?
Tak. Ja przytulimy rękę.
Stę...
Mhm.
Stęskniłyście się za dziewczynkami?
Tak.
Powolutku schodzimy, idziemy do samochodu i jedziemy do
I kusi, i do Janki.
Jewuni.
I tak. Ale, i, ale do Janki i do Igusi.
Mhm. Nagrywamy się?
Gdzie Polska nie ginęła, póki misję Nam owca dzieła, soblo obiecami. Siałaj Klara, masz masz do laski, sami wody do boskiej. No swoim zawodem, łądem se na lodem.
Pięknie! A z jakiej okazji śpiewałyśmy ten hymn, dziewczynki?
Nie, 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 dawaj.
Jakie dzisiaj jest święto?
Listopada.
Tak, jedenastego listopada, święto niepodległości.
Tak, tak, tak.
Hmm? To święto naszej Polski, tak?
Tak.
Kto ty jesteś?
Polak mały,
Jaki znak twój?
orzeł biały,
Gdzie ty mieszkasz?
Polsce ziemi, ziemi,
Między? W jakim kraju?
Polsce ziemi,
Hmm? Czym ta ziemia?
Polsce i ścisnął,
Moł oj? Czym zdobyta?
on i ścisnął.
Czy ją kochasz?
Kocham serce,
A w co wierzysz?
jestem serce, wierzę.
W Polskę. Bardzo ładnie, Anielciu, ślicznie.
O, on koloruje tam. O, on koloruje, zobacz, biało-czerwono.
Mhm, flagę rysuję, tak?
Bob nie ma koniec. Coś powietrze jest cienko.
Ciągnik jest. No, gdzie jest ciągnik? Mhm.
Balon, balon, balon.
A to co to jest, dziewczyny?
Hmm.
Pomnik obrońców wybrzeża, tak?
Pani. A to?
Na Westerplatte.
To są pany.
Hmm? Żołnierze.
On jest. I flagi są, i to mewę.
A czy my tam popłynęłyśmy pod ten pomnik?
I
Statkiem płynęłyśmy?
tam czekaj.
Hmm? Byłyśmy w zeszłym roku na Westerplatte, prawda?
Tak. Pojechała mnie.
Polizała cię Benia, ale fajna. No zawołajcie Benię do siebie.
Ona mm, ale ten piesek jest, ale ten piesek nazywa się Benia.
A jaki ma kolor?
Tak, piesek Igusi ma na imię Benia.
Benia.
I w co się bawiłyście z pieskiem?
Ganianeko.
W ganianego? Kto kogo ganiał? Wy pieska?
Tak. Nie, piesek nas gonił.
Gonił was piesek i wy się go nie bałyście?
Nie, to, to ja boję że Ale ja czekałam na nim, tylko takiego białam się.
Wygłupiałaś się z pieskiem?
Tak.
I co, złapał was?
Nie, tylko na... Ale ten piesek chyba nas na laptopie.
Zaraz stopy was złapał.
Tak.
Kto to idzie?
Mam dla was niespodziankę.
Co to?
O jacie!
Coś wam zapakowałam.
Jajka Rainbocorns!
No, dla, dla każdej są po dwa jajeczka z nowej serii. I macie już takie jajka?
O, wow!
Tak.
Tak, ale to są inne, bo to są z nowej serii zabawki już.
Jakie zwierzaki się mogą trafić, Łusiu?
Nie wiem.
Tutaj chodź powiemy. Co to jest?
Panda.
Panda. A to?
Flaming.
Flaming. A to?
Kotek.
Mhm. A to co to za zwierzaczek?
Królik.
Królik?
Nie, to chyba myszka.
Myszka?
Tak.
A może i myszka. A to?
Lew.
A tutaj?
Taki piesek.
O, tutaj jest.
Tutaj są takie z boku.
W ten sposób.
Ja sama to robię.
W ten sposób spróbujemy otworzyć.
To jest napisane pull here, czyli tutaj trzeba pociągnąć.
No, idzie nam dobrze. Bardzo dobrze.
Idzie mam tam. Ja to
No, a teraz co?
Tutaj jest taka strzałeczka, wiesz, tu trzeba pociągnąć.
Ja to wiem.
Jeszcze trzeba tutaj otworzyć. Jeszcze tak.
Nie. Ja będę
Mhm, już, już.
Tu jest strzałeczka,
owozała.
No, spróbuj tu.
tu pociągnij za strzałeczkę. Dwoma rączkami.
Otworzymy to.
Tata będzie trzymał, a ty tutaj proszę, proszę, proszę.
Uwaga. O!
Och, to trzeba nacisnąć.
Udało się.
Dwoma rączkami.
Jaki fajny.
Drugą rączkami.
Co to jest?
Flaming.
Dwoma rączkami.
Flaming?
Flaming.
To jest flaming?
Tak, flaming.
Przyczepimy najpierw serduszko.
I zobaczymy, tam coś jest.
Usiądź na kolanka, Klaruniu. Proszę.
Tak, i zobaczymy, co się kryje pod tym cekinowym serduszkiem. Wow! To jest chyba jakiś soczek z palmą.
Tak, środek palmą.
Fajne.
Fajne.
Podoba Ci się ten flaming?
Tak.
Udało się.
To to sama to zrobię.
Zobaczymy, co tam w środku.
Na kolanka, kłaść.
Patrz, tutaj trzeba mocno nacisnąć.
Na kolanka i naciśnij.
Tutaj, z boku. O! No, Klarcia otwiera.
I jest tutaj.
Proszę, Anielciu, dla ciebie. Zobacz, zrób czary mary najpierw.
Nie, ja chcę.
No zrób czary mary.
Wow, co tu jeszcze było?
A może Lego?
Tu czary od góry.
Małe jajeczko.
Zobacz, Anielciu, zobacz, twoją ręką.
Co w tym jajeczku jest?
O, kocie!
A to, Klarciu, co w tym dużym jajku jest?
Nie, to jest takie... O, jest!
O, to jest chyba lew!
O, banda!
Łucji się trafił flaming.
Mi zawija się banda.
Panda, jaka śliczna, jakie ma fajne kolorowe włosy. A Łucji flaming jest cały tęczowy. A Klarcia, co tobie się trafiło?
Jest!
Lew, a w tym małym jajeczku?
Mały lew?
Ledwa. A mój kotek jest.
Jaki fajny! A pokaż, Łusia, a tobie kotek się trafił?
Tak, patrz.
Jaki śliczny, różowy.
Ale to tam, a mi to że wiem bliźniaki panki.
No piękny. Naprawdę miałaś takie szczęście, że ci się bliźniaki trafiły?
Tak, ale to są bliźniaki panki, zobacz.
Ale fajne, no to miałaś naprawdę duże szczęście. To co, otwieramy teraz te trzy jajeczka?
Tak.
To które jest Klaruni?
Kocie.
Klara pierwsza.
To pierwsza Klara, tak?
Kocie, jabłek.
Dobra, to tata może pomoże.
A później jabłek lajki mama.
A po Klarci będzie kolej Anielki, tak?
Pięknie. O.
Co tam jest?
Tu mamy podpowiedź.
O, tu
Co tu będzie w środku? Co tu może być? Co my tu mamy?
ten zwierzaczek bardzo kocha góry.
Kocha góry. Mhm.
To co to może być za zwierzaczek z tych, z tych zwierząt?
Co to może być?
Który zwierzak kocha góry? Nie mam pojęcia.
Hmm. Jest!
A może to jednak jest owca i wtedy owca by lubiła góry.
Tak, to, to chyba to miałam owca lubi.
No ciekawe.
Czary mary?
Odkryj najpierw zagadkę.
Maj, maj.
Co to może być, dziewczyny?
Nie wiemy.
Ja już wiem.
Pita to jest.
To nie jest pizza.
Pita.
Tak, to jest ser.
Cześć.
Czyli to chyba będzie myszka.
Mika. Miki. Który robił zieli na góry.
To to naciskamy? Pyk. I...
A. Owca. A.
Myszka.
Miska.
To jest myszka, jaka fajna.
A to to jest jest takie.
Podoba ci się, Klarciu?
A to
Oj. Proszę, twoje serduszko. Pokaż tam, co tam jeszcze w środku jest.
Co to się trafiło?
Puść.
Pokaż.
Ocia. Chodźcie to są.
To pokaż tatusiowi, co to jest. Janka.
Nie.
To później otworzymy, zobaczymy, tak?
Naklejki. Teraz Anielki jajeczko tworzymy.
O, udało się.
Mhm.
Zobaczymy, jaka tu jest podpowiedź.
O, co tam jest?
Podkowa.
Kto nosi podkowy, dziewczyny?
Hmm, kotki.
Koniki, tak.
Koniki.
Koniki.
Myślicie, że jakiś konik się tu trafi? A ty lubisz koniki?
Tak.
Fioletowy.
Fioletowy jakiś zwierzaczek.
Wow.
Ciekawe, co to będzie.
To chyba to jest nosorożec.
Uwaga.
Konik.
Myślisz, że to jest konik?
Tak, konik.
Ogon ma jak konik, ale uszy? No nie wiem, czy takie podobne do konika.
Tak, to jest unicorn.
Tak, jednorożec po prostu.
Rodzice jest.
Tak, pokaż, co my tu jeszcze mamy.
<laughs> Babcia sobie zrobiła przypinkę. Broszkę sobie babcia zrobiła serową.
Zobaczmy, otworzymy, otworzymy to, tak?
No to można tak sobie przypiąć.
Po kolei.
Tak.
Tak myślę.
No to pokaż, co byś chciała najpierw zobaczyć.
Tak można.
Tak. Mm, co tam jest? No wyciągnij i pokaż wszystkim.
O jaci, jaka super bransoletka ci się trafiła, Anielko.
Bransoletka.
O, jajko.
I jajko.
Ko postoję.
Wow, lew ci się trafił, Anielko.
O, jednorożca
A ja,
Coś tam
od
co tam
jest.
razu.
jest?
To co, otwieramy teraz Łusi jajeczko.
Ja słyszę tam, co tam jest.
No i co tu jeszcze mamy? Załóż, załóż bransoletkę.
Coś tam jest, słychać.
Żeby...
Nie, a nie, nie pomogę mi. Ja ci nie pomogę, po prostu tylko trzymam rączki, nie
Łusia sama otwiera swoje jajeczko, tak?
O, tak, ale ja ujdę, nie dotykam.
O, podpowiedź była, tak?
Tak, tak.
Ten zwierzaczek lubi śnieg. Przesuń, zobaczymy, co tutaj jest. Mocna.
Nie.
Pomóc ci? Może Anielka ci pomoże.
O, ale...
O, poradziła sobie Łucja. Jakiś biały zwierzaczek.
O, lubi tak.
Sowa śnieżna.
Tak, ona ona lubi tutaj taki śnieg.
Ma na imię Luna.
Ta sowa ma na imię Luna. Pomóc ci, Łusiu?
Tak.
No.
Ja nie mogę.
Tu trzeba tak serduszko dopasować. O.
Nie.
Gotowe.
Teraz klasi, zobacz, mama.
Fajnie. A pokaż, tutaj jeszcze coś się trafiło, spójrz. Anielce się w takiej saszetce trafiła bransoletka, wiesz?
O. Bo...
Zobaczymy, co ci się trafiło.
Tak, tak. Pomóż mi.
Pomóc ci?
A ty próbuję. To jest bransoletka. O, siedem.
Ale ładne bransoletki. To jakie, Klaruna, ci się trafiły? Z jakimi zwierzakami?
Dwie.
Pomogę ci.
Lew i panda.
Proszę.
Pięć, osiem, dziewięć, dziesięć, sześć.
Śliczne. A Łucja, jakie masz bransoletki?
Pokaż mamie, jak otwierasz ładnie.
O, zobacz. Pisanik.
Flaming i
Pokaż mamie tu.
Nie.
lew.
O, siema Jasi.
Takie same macie?
Tak. A Pifi, to jest? Mama, zobaczyłaś, jak mam.
No, a Anielka, pokaż, jakie ty masz.
Zobacz, jeszcze mama jest.
Masz z kotkiem bransoletkę. No to załóż ładnie bransoletkę na rączkę.
Tak.
A druga twoja bransoletka gdzie jest?
O, jest! Tutaj jest druga bransoletka.
Mam takie mama.
Z jakim zwierzakiem masz tą drugą bransoletkę?
Pingwinem. Takie same. Mam takie same moje. Zamuś. Się? Tak. Ale się, mama.
To są moje wieśniaki, tata.
Ale się.
Zamieniłyście się bransoletkami? Na takie same bransoletki się zamieniłyście? Cwaniary.
A ja mam teraz lewa. Albo lewa.
Tam do kółka.
Może zamienimy się.
Ja też jestem mama. Tata się
Mamo,
A w tym są jakieś pianki, wiesz, do zabawy.
tam chyba są, chyba tam jest plastelina.
I co to jest, dziewczyny?
Takie pianki. O, patrz.
Pianki? I można je tak rozciągać? A jak one ładnie pachną.
Patrz, ja pociągam. O, uj, uj.
Urwała się.
Można znowu tak zrobić.
Aha.
O,
Ładnie pachnie?
tak, tak.
<laughs>
Oj.
Trzymaj.
A. Jedynkowe, patrz.
Różne kolory są, tak?
Tak, kolory.
Mhm. Jakie kolory były, Anielko, pianek?
No ja mam taki i taki.
Co robisz, Anielciu?
Wałkuję.
Tu mam brzuszek.
Buzia.
No, a tu buzia, uśmiech jest.
Ładnie pachnie?
<laughs>
Fajne te pianki.
Patrz, patrz, patrz.
No,
Mają taki owocowy zapach. Nie brudzą rączek.
To brudzi mnie to.
Brudzi?
Ale troszkę,
Nie, nie brudzi.
troszkę mnie to tutaj brudzi, ale to paluszku tak mnie.
Przykleja się troszkę do paluszków, tak?
Tak.
może jakoś ptaszka ulepimy?
Ale bardzo łatwo się odkleja.
Tak.
Mhm.
Zrobiłam jeden oczki.
Babcia zrobiła małą kaczuszkę, tak?
Zrobiłam.
O, babcia ci z pianki kaczuszkę ulepiła?
To będzie wąs.
Ale fajna.
To będzie mój wąs.
Klara, zobacz.
To będzie mój wąs.
Kaczka.
A ty masz węża?
Żółta kaczuszka.
Tak.
Ale wąż super.
Patrz, kanapka to jest.
A, kanapkę zrobiłaś?
Tak.
Ale fajna.
Taka włożona jest, patrz.
Złożona kanapka.
Ale wieje mi.
Wieje, prawda? Idziemy do samochodu. Gdzie my jedziemy, dziewczyny?
Dawaj, dzieciaki, włączy mamę.
Do domu. Do Gdańska już ruszamy, tak?
Papa!
Moment.
Pa, pa!
Powiedzcie, że niedługo przyjedziecie.
Niedługo przyjedziemy.
Czekamy na was, czekamy.
Zaproście babcię i dziadka do nas.
Na wlosy Możecie.
Babcia w międzyczasie przyjedzie. Przyjechać?
Tak.
Tak, Łucja mówi, możecie.
Przyjedzie babcia.
<laughs> Wyraziła zgodę.
Dziękujemy.